Cześć, tu Piotr Gonet, Akademia Łuku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, jak wyprostować drewnianą strzałę. Zaczynamy w ogóle od sprawdzenia, czy promień jest prosty, czy promień jest krzywy. Możemy to zrobić metodą bardzo tradycyjną, obracając promień na paznokciu i patrząc, czy nam podskakuje. Możemy wykorzystać też do tego po prostu nasz wzrok i to jest też bardzo dobra metoda, gdzie patrzymy sobie po promieniu i obracając pomalutku strzałę, tak, sprawdzamy, czy strzała jest prosta. To widać, jeżeli się dobrze na to popatrzy, to widać. Ja teraz zrobię tak, żebyście widzieli to, bo mam jeszcze takie urządzenie, które jest takie no bardziej pro. Mamy takie rolki, na których możemy sobie to rotować. Możecie to kupić sobie w sklepie łuczniczym, po prostu w internecie, w jakimkolwiek. Wiele z tych sklepów to urządzenie sprowadza. I na nim też bardzo dobrze widać, czy promień podskakuje, czy się kręci czysto, czy też jest po prostu krzywy. No ale mamy promień, jest on krzywy, postanowiliśmy, że czas coś z tym zrobić, że trzeba to zrobić. Ja to robię przed lakierowaniem promieni, przed pierwszym zrobieniem strzału. Później też trzeba serwisować strzały, więc ta metoda i ta umiejętność bardzo się przydają, że umiemy to sami zdiagnozować i że umiemy to wyprostować. Ja tutaj teraz do jakby tego, do potrzeby filmu wziąłem taki promień, który jest mocno krzywy, po to, żeby pokazać Wam, że taki promień da się wyprostować, czyli będę na tym filmie pokazywał Wam, jak taki wielo poskręcany promień w różne strony, bo on nie jest tylko w jedną stronę skrzywiony, on jest też krzywy w sposób naprawdę niefajny. Można sobie na niego popatrzeć tutaj. Jeżeli sobie zmienimy odległość, to zobaczcie sobie ten promień, w jaki sposób jest cały pokrzywiony. Tak. I na, na tym filmie będę po prostu starał się Wam wyprostować ten, ten promień. Prostowania promieni nie należy się w ogóle obawiać, to nie jest takie trudne. Trzeba być przy tym ostrożnym, żeby nie uszkodzić strzały i nie złamać. Więc wszystkie dźwięki, które słyszycie, że są trzaskające, to nie jest dobrze, jeżeli wyginamy strzały aż tak bardzo. Bać się nie należy i prostowanie polega na bardzo prostej rzeczy. Ogólnie, jeżeli coś jest wygięte w jedną stronę, to żeby to wyprostować, trzeba to trochę odgiąć bardziej w drugą stronę, niż by to nakazywała po prostu zwykła taka geometria. Czyli próbujemy jakby przegiąć w drugą stronę materiał, żeby on po powrocie odkształcenia się tak, z, z powrotem jakby już ustabilizował w, w jednym miejscu. Więc będziemy próbowali wyprostować ten promień.
Ja zaczynam od tego, że sprawdzam, w którą stronę dokładnie, gdzie, i to najlepiej mi widać tak naprawdę okiem. Czyli widzę, że ten promień tu w tej sekcji wygina się w dół. Czyli jakby widać, że on jest wygięty, teraz go przesadzę w taką stronę. I to widać po nim, jeżeli ja go teraz tutaj tylko podeprę, to prawdopodobnie jesteście w stanie to ugięcie lekko zobaczyć. To nie jest dużo, e, trzeba być takim no, uważnym, jak to się robi, e, ale wystarczająco, żeby już ta strzała nie zachowywała się w powietrzu tak jak należy. E, w związku z czym należy ją wyprostować. Najprostszą metodą prostowania strzały jest prostowanie jej po prostu na sucho, czyli po prostu mechaniczne wyginanie jej w drugą stronę za pomocą najlepiej albo rolki takiej, którą możecie sobie spróbować kupić, albo można to zrobić też za pomocą czegokolwiek, co jest lekko zaokrąglone, tak żeby nie miało zbyt płaskiej powierzchni. I tutaj naprawdę inwencja potrafi być spora. Ja widziałem różne patenty. Jednym z moich takich tanich i ulubionych patentów jest po prostu kawałek mosiężnego, mosiężnego kolanka, czy metalowego gładkiego kolanka z Castoramy, które na tyle jest wygięte, że można spróbować im prostować strzały. Natomiast idea jest taka, żeby to mimo wszystko było tej średnicy jak promień, tak? I żeby nie uszkadzało promienia w taki sposób, żeby ten promień e, jakby miażdżyło z jednej strony, tworząc płaską powierzchnię. Czyli chcemy dopasować sobie tutaj jakby kształt tego, tak? Żeby ten kształt był e, no taki nie niszczący nam, nam strzały przyszłej. I tutaj bym zaczął od tego, żeby coś takiego znaleźć. Czasami są na przykład nawet słoiki, albo butelki, albo różne inne przedmioty codziennego użytku, które można zaadaptować, tak żeby nie wydawać jakichś wielkich pieniędzy na początek, żeby móc taką strzałę sobie w dowolny sposób ten. Poza tym ja bardzo lubię takie patenty, szczerze mówiąc te patenty są najbardziej taką pierwotną stroną łucznictwa, czyli jak sobie poradzić w warunkach, kiedy na przykład nie mamy urządzenia, tak? Czym to zrobić, jak sobie... Także kreatywnym tutaj można być dość mocno, wystarczy, że kształt jest taki. Także to może być naprawdę różne, różne rzeczy. I jeżeli już mamy taki przyrząd, to mamy dwie metody prostowania. To znaczy jedna jest na zimno, na sucho, czyli bierzemy po prostu i odginamy tą strzałę. Za, za chwilę Wam pokażę, jak to się robi. A druga jest na parze, że możemy podgrzewając strzałę, czyli jakby uplastyczniając materiał, czyli podgrzewając drewno, ale do takiego stopnia, żeby go nie przegrzać, więc tutaj odradzam jakieś takie próby prostowania strzał na, na przykład za pomocą ognia czy żaru, dlatego że to już często bardzo trzeba mieć dużo wyczucia, tak? Łatwo jest przegrzać materiał, to raz. Dwa, można go usztywnić zamiast go zmiękczyć, dlatego że przypalone drewno lekko może nawet usztywnić się.
W związku z czym fajnie jest to zrobić na parze. Na parze jest bardzo łatwo to zrobić. Każdy w domu ma czajnik. Wystarczy gotować wodę w czajniku i nad tą parą podgrzewać promień w tym miejscu, w którym chcemy go odgiąć, popracować trochę nad nim, odpuścić go, żeby z powrotem wrócił tak i sukcesywnie powtarzając tą operację można naprawdę wyprowadzić, wyprowadzić promień na prostą. Do tego ujęcia muszę się mocno zgarbić, żeby było widać z perspektywy stołu, co będę robił z tym promieniem, ale znajdujemy sobie najpierw to miejsce, w którym strzała jest wygięta i ja widzę, że to jest środkowa sekcja do góry, czyli ustawiam tą strzałę tą wypukłością jakby do, w tą stronę do góry nad strzałą, kładę ją na biurku, czy tam na stole i teraz zobaczcie, co się dzieje. Dociskam rolkę i, i mogę tutaj sterować wysokością położenia tego promienia. Tutaj trzeba uważać, żeby nie uszkodzić i nie złamać strzały, więc jak zbliżam się rolką do tego miejsca, to opuszczam troszkę i podnoszę i staram się po prostu z jednej strony kompresować drewno, tak, a z drugiej strony to drewno chcę em, rozciągać, tak? Czyli taka jest idea tego, że będę starał się ten promień wypracować. Patrzę sobie, co mi się udało osiągnąć. Jest jeszcze mało i tak sukcesywnie będę to pracował. Ten promień jest dość mocno wygięty, muszę przyznać, i wydaje mi się, że lepiej byłoby popracować nad nim na ciepło. Natomiast już zaczynam widzieć, że ten, ta sekcja jest już poprawiona. Zostaje do podprostowania tutaj jeszcze końcówka. Być może się uda nawet zrobić to, ale pokażę Wam za chwilę, jak się robi tak, to na parze. Prostujemy troszeczkę i patrzymy. Prostujemy i patrzymy. I tak pracując nad promieniem można daleko naprawdę go wyprowadzić. Także to jest taka jedna metoda. Jeżeli promień na przykład jest na całej długości, czy na większym odcinku krzywy, możemy też spróbować podginać go w dłoni. Ja tu robię taką dźwignię. Widać, że tu jest taka dźwignia i będę starał się ten promień wyginać w dłoni. To oczywiście lepiej się układa też na gorąco, tak, ale zmieniając to położenie, tak, i uwaga, nie złamać. Na początku kilka promieni możecie połamać, to jest normalne, jak się człowiek uczy, to popełnia błędy, nie przejmować się tym. E, o, zaczyna być ten promień coraz lepszy. No ale spróbujmy jeszcze, e, pokażemy, pokażę Wam jeszcze, jak to zrobić jest na parze, e, także oglądajcie dalej. W czasie, kiedy grzeje mi się woda na kucheneczce, Zajmę się tym, żeby sprawdzić, czy wszystkie promienie w zestawie, które mam zamiar polakierować, są proste, które nadają, na, trzeba wyprostować, które, które można pominąć. Zobaczycie sobie, będę rozkładał je po dwóch stronach tego urządzenia. Dobre dalej, bliż, gorsze bliżej, czyli te, których nie trzeba, będę, będę odkładał tutaj. Te, których, z którymi trzeba popracować, położę sobie bliżej. Mam swoich zestaw promieni, dwadzieścia kilka tam sztuk jest w tej chwili. Zobaczymy, ile dotrwa do jakby prób już lotu i testów. W każdym razie posegreguję je i zobaczycie sobie w przyspieszonym tempie w filmie, ile promieni mniej więcej było dobrych, ile było niedobrych w zestawie, który dostałem od naprawdę dobrego, dobrego producenta, który się bardzo stara, więc są to bardzo wysokiej jakości promienie. Tak jak mówiłem, to, że promień jest dobry, nie znaczy, że drewno nie pracuje, czyli ten promień da się z niego zrobić, z każdego z nich da się zrobić bardzo dobrą strzałę i to są strzały, które będą strzałami, którymi spokojnie można wygrać, czy tam konkurować w bardzo poważnych zawodach międzynarodowych, bo to jest zestaw, z którego ja normalnie startowałem w Stambule podczas Conquest Cup, więc to było, to, to były promienie z myślą o tegorocznym, o tegorocznym wyjeździe. Także zobaczycie sobie, ile takich promieni już po wyprodukowaniu odeszło od kształtu, ile było dobrych. Na usprawiedliwienie tego zestawu strzał dodam, że promienie te leżały prawie rok u mnie w domu, w pudełku płasko. Także pięć nadaje się wstępnie do lakierowania i tak będzie trzeba nad nimi popracować po lakierowaniu, zresztą jak nad wszystkimi, a do podprostowania jest cała reszta. Także w zasadzie zawsze przy produkcji strzał potrzebna jest duża uwaga i duże jakby, no, poświęcenie się temu, żeby te strzały miały, miały sens, więc teraz, kiedy najłatwiej mi jest plastycznie je poukładać, to teraz będę je starał się podprostować do dobrego poziomu, a po lakierowaniu jeszcze raz będę musiał to zrobić. Woda zaczyna się gotować, więc zaczynam y, robotę, ale zanim to się stanie, oczywiście popracujemy nad pierwszym tym naszym super krzywym patykiem, żeby zobaczyć, jak plastycznym materiałem jest drewno. Para leci, więc czas zająć się tym promieniem. Najpierw końcóweczka. Zmniejszymy sobie, żeby nam szybko się nie wygotowała woda. I zaczynamy podgrzewać. Zaczynam to podgrzewać na parze. Tak. Sprawdzam, czy promień się rozgrzał. Rozgrzewa się. To nie trzeba dużo tak naprawdę.
I przykładam tą częścią wystającą jakby do góry i podprostowuję ten promień, podnosząc go elegancko. I końcówka widzę, że już jest fajna. Teraz zajmiemy się tym środkiem, który jest tutaj wybrzuszony w całości. Końcówka była podgięta w inną stronę niż cała reszta, dlatego warto było najpierw sobie ten promień dobrze pooglądać. I teraz podgrzejemy środek, który też jest tutaj wypukły. I odwracam w odpowiednią stronę i po prostu rolujemy ten promień. Ja go leciutko tutaj un-, będę unoszę sobie wygodnie, tego może nie widać, ale chcę, żebyście widzieli całość tego procesu. Ok, jeszcze jest tutaj do podprostowania kawałek. Także jest to fajna zabawa. Trzeba się śpieszyć, bo promień dość szybko stygnie, dlatego chcę to jakby poprowadzić ręcznie, tak. O, i widzę, że końcóweczka jeszcze tutaj jest do podgięcia. I jest trochę zabawy z tym, z takim zestawem, szczególnie bardzo krzywych promieni. Większość tych, które odrzuciłem tam, prawdopodobnie na sucho wyjdzie zupełnie dobrze. Ten jest wyjątkowy, wyjątkowo krzywy i chcę pokazać Wam, że nawet taki wyjątkowo krzywy promień przy odrobinie pracy jesteśmy go w stanie wyprostować. Także proszę się tego nie bać, bo to nie ma takiego strasznego em, znaczenia, czy połamiecie parę promieni w życiu, żeby całe życie potem strzelać z prostych strzał. Raczej potraktowałbym to jako po prostu lekcję, jeżeli coś Wam nie wyjdzie, jeżeli za mocno gdzieś dociśniecie, jeżeli nie wyczujecie dobrze materiału, może się zdarzyć, że będzie to kończyć się klęską. Ale tutaj po odrobinie pracy zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Udało się z takiego bardzo krzywego promienia, jeszcze troszeczkę będzie wracał pewnie do tego kształtu, należałoby na nim popracować jeszcze troszkę, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W porównaniu z tym, co było, to jest po prostu zupełnie inny promień. Tak? Ciekawe, co się stanie, jak on w ogóle wystygnie, jak z niego odparuje woda, ale już jest prosty. Już w zasadzie można by było spokojnie z niego zrobić strzałę. Także jak widzicie, Odrobina temperatury, odrobina delikatności, uważności, wyginania, pracy z materiałem, chwila na, na zabawę i możecie wyprostować nawet krzywe promienie. No a teraz czas przyszedł na to, żeby wyprostować całą resztę tych promieni, które miałem poprzednio do wyprostowania. Więc trochę ręcznie, trochę na parze, trochę szybciej puścimy film, żebyście się nie zanudzili i zaczynamy. W procesie prostowania z dwudziestu jeden promieni, z którymi zacząłem, wykryłem jeden promień, który, o którym za chwilę. Jak widzieliście, zajęło mi chwileczkę, to ten film, który widzieliście przed chwilą z, w przyspieszonym tempie, to trwał siedem i pół minuty, czyli proces zajął mi no, siedem i pół minuty. Ja mam trochę wprawy, więc trzeba też założyć, że, że początkującym osobom może być to troszeczkę trudniejsze. Natomiast są gotowe do, do lakierowania. Z tych dwudziestu, które zostały, przy chyba sześciu uznałem, że a, mogą być po lakierowaniu, je wyprostuję już do końca. Natomiast jeśli chodzi o te pozostałe, czyli tak pół na pół było do prostowania. Pół było dobrych, pół było do, do kolejnego, do kolejnego etapu doprostowania. A o tym jednym patyku powiem Wam, to jest bardzo ciekawa sprawa. Od czasu do czasu pojawia się taki promień, który no, producent nie ma szans tego jakby wykryć, bo sprawdzanie tego na pewno nikt nie, był, nie chciał, żeby ktoś to sprawdzał, ale zdarza się taki promień, który, no to, to jest taka cecha drewna, to się zdarza dość rzadko, ale, ale zdarza się, że drewno zaczyna, jest takie plastyczne, to znaczy, że jak prostowałem ten promień, to się okazywało, że jak go wygiąłem w jedną stronę, to zostawał w takim położeniu w jedną stronę. Nie wiem, może to będzie widać.
Także jest to promień, który jest wygięty w jedną stronę. Natomiast po próbie wyprostowania go w stronę drugą, on również przybierał kształt tej drugiej strony. I z, takiej, z takiego drewna, tam jest jakaś ukryta wada po prostu w drewnie i z takiego promienia nie będzie dobrej strzały. Zwróćcie uwagę na to. Promień jest wygięty teraz w tą stronę. Ja go nie będę w ogóle obracał w palcach, zwróćcie uwagę. Wygnę go w drugą stronę, żeby wam pokazać. Chwilę potrzymam, tak. Tak, nie obracam nic. Widać, że go nie obracam, tak. I ten promień już jest skrzywiony w drugą stronę. To widać, prawda? Tak? Jeszcze raz. W jedną stronę, hop. Zostawał ugięty w jedną stronę, w drugą stronę. Zostaje ugięty w drugą stronę. Trochę jak plastelina się to zachowuje. I jak wykryjecie taki promień, no to po prostu nie ma sensu z niego robić strzały, ponieważ to nie będzie dobra strzała. Ona zawsze będzie się krzywić, nigdy nie będzie prosta i nigdy nie będziecie mogli na niej polegać. Także fajnie, że to wykryłem na tym etapie. Nie będę marnował materiałów na to, żeby z tego zrobić, zrobić strzałę. To się zdarza, trudno. Będzie jako patyk do roślin albo do jakichś innych zastosowań. W ogrodnictwie prawdopodobnie. Natomiast nie w łucznictwie. Także tutaj pokazałem Wam dwie takie najprostsze metody, na sucho oraz na mokro, czyli na gorąco, jak prostować promienie drewniane. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam pomógł w tym, żeby sobie ten temat uprościć. Jak widzicie, to nie jest aż tyle pracy, nie ma się co tego bać. Nauczycie się. Także powodzenia, dzięki za oglądanie i, i to tyle w tym odcinku. W następnym będzie o czymś innym, jak zawsze w Akademii Łuku i zachęcam do oglądania. Trzymajcie się, dzięki, cześć.